Dzień dobry, vlog numer dwa. Biorę rower, jadę do studia i... Tak. Do widzenia. Wita ci coś powiedzieć.
Witam, ja mam na imię Michałek. Dzisiaj będziemy robili trap. Tutaj mam...
Seks.
Nie, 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 trap. Tutaj mamy program do robienia muzyki. <clears throat> No, program do robienia muzyki, wiesz co to? No. Tutaj oczywiście macie licencję, pokaż licencję. Oczywiście żaden debil nie kupuje licencji. No i możemy przeczytać, że mam darmowego Reapera trzysta czterdzieści osiem dni, uruchomiłem go sześćdziesiąt jeden razy i łączna ilość godzin to tysiąc dziewięćset pięć. Tutaj mamy... Nie wiem, co to jest. Daję sobie jedną prączek. Patrzcie, to jest nowy zakup do studia. To jest nowy zakup. Dzisiaj Bambo będzie nagrywał piosenkę. Tak, mamo?
Tak.
No, a tutaj mamy elekcję. Informatykę. Nie wiem, co się dzieje na niej, ale... A coś mamy chyba zrobić. Chuj to. No, może nie pokazuj mojej przeglądarki lepiej, co?
Ogólnie mamy tutaj płytę Kuby Bambo.
Zamknij mordę, ja.
Tutaj też mamy płyty Kuby Bambo. I tam mamy płyty Kuby Bambo. Opening płyty Kuby Bambo będzie... Otwieramy. Mamy tutaj wlepę ładną.
Będzie więcej w lat, jak coś.
Będzie więcej, ale tajemniczych niespodzianki. Mamy nadruk na płytę piękny. Zamykamy płytę. I z tyłu są nuty wszystkie.
No, ja... Jak kurwa, do widzenia. Cześć, zamknij mordę.
Jesteśmy znowu w studiu, już jest ciemno, bo mieliśmy problemy techniczne. Już robię znaki gangu.
Donkey Kong. Yy, to tak. Chwila. Czek, no, no spokojnie. Chwila. Bardzo mocna hiszpańska mucha rozkłada nogi. trzydzieści mililitrów.
Ja chcę to...
Fioletowe rzeki. Fioletowe rzeki. Dobra, powiedz, co nagrywamy, Bambo. Fioletowe żelki nagrywamy, tak?
Fioletowe żelki.
Będzie koksuwa pioseneczka. Taka dojebana jak ja.
No, będzie super, będzie super.
Dlatego kończymy, bo nie możemy za dużo zdradzać. Nara. Wykręcone dźwięki! Eksportuję Wavy, fioletowe żelki i dużo pieniędzy!
Lil Sheep enter like in Butterman.
To najlepszy downcount. What time is it?
<laughs> Dzień dobry. Dzień dwa. I jedziemy do Gliwic, czyli tam, gdzie nagrywaliśmy Jezioro lub Morze. Tak.
Pojedziemy dziś znów. No spierdalaj.
Yo, yo, yo! Z tej strony B D S dwa jeden jeden pięć. Jedziemy pociągiem, nie wiadomo gdzie. Nie wiem. Prawie się spóźniliśmy ogólnie. Kuba Bambum.
Tak, bieg przez tory, zacznijmy od tego.
No dobra, ale nie ma nic złego w przebieganiu przez tory.
Ja, ja w tunelu zjechałem po schodach, o mało co w ścianę nie zarypałem.
A Kuba Mambo najbezpieczniej sobie zszedł po schodach i wszedł na schody.
Ty, a... A gdzie jechali ci?
Do.
Ktoś jechał gdzieś dzisiaj. Bambo, czy podoba ci się w Gliwicach? Mi się podoba, po pół roku przerwy.
Ej, daj mieszankę.
Po pół roku to ja tu byłem w lato ostatnio.
No to ja też, ja byłem tu we wrześniu ostatnio, dwudziestego piątego września. Yy, tak.
Potem jak rączki złamałeś. Okej, okej.
Wypij to sami i sami.
Daj mi, daj mi. No ale... <laughs>
Sorry, to była przez szyberek, serio.
Nie wiem, co jeszcze nagrać. Kamilek, chcesz coś powiedzieć?
COVID dziewiętnaście, suszarki do rąk są wyłączone. Ale przecież oni to zbudowali, kiedy było już COVID dziewiętnaście. Ale debile.
E, zabrali automat na kondomy. Dzień dobry, tutaj Skute Bambo. Tutaj jest Lilowiec. Dzień trzy. Kończymy nutkę i może nagramy jakąś nową.
Wykręcam, wyki, eksportuję ływi, fioletowe żelki i dużo pieniędzy.
Czemu to jest złączone? Ty nagrywasz?
No.
Hmm.
Powiedz, co robimy.
Co robimy? Kurwa, okładkę. Weź, weź to upij trochę.
O kurwa.
No tak. No, git. Daj kolejne paczki, ja ustawiam te.
Stawię tutaj.
Gdzie są kolejne paczki? A, tu są. Ja też sobie jedną wsypię, żeby nie było.
No tak.
No. Już, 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 już. To musi być tak ponad poziom... Kurwa, no nie wsypię sobie.
Nie no, wsyp sobie.
Czekaj. Najwyżej mi potem oddasz. Tyle. Kur...
W ogóle fajne mam okularki.
No i... Dobra. Kadrowanie. Twoim telefonem będzie świecił jako latarka.
Dobra. Na co zgasić światło?
Nie, nie, nie.
A, I understand, I, I understand.
Pokaż widzom, pokaż widzom. Jak wygląda lean prawdziwy. Nie, no nieprawdziwy, pa.
No nie no. Prawdziwy to to nie jest.
Patrzcie. Mój wygląda trochę lepiej niby, ale...
No, bo ja mam żelki.
Drip.
Hej.
Hej. Hejcia. Koniec Santos. Powiem tyle. I... Nie wiem, powiedz coś Kuba, bo ja się może zaraz wypowiem.
Smutny jestem. W sensie zajebisty album. Dużo wspomnień. Kończymy go.
No właśnie, właśnie... Czekajcie, bo właśnie idę po płyty. A nie, tu są gotowe płyty. Tu są gotowe.
Ja już pokazywałem płyty.
A, no pokazywałeś, no ale tutaj właśnie mamy jeszcze trochę do zrobienia ich. Do podpisywania dla was albumów. No i mamy. No i będziemy kompletowali i podpisywali zaraz wszystko wam. No, yy, ja może się wypowiem, daj mi to. O, w końcu się nauczyłeś nagrywać po dobrej stronie. Więc tak. No, przy całym albumie Santos pracowało mi się naprawdę przyjemnie. Za marne pieniądze, ale była to... Czemu jest taka słaba jakość? Dobra. Chuj z tym, może być. Yy, naprawdę mi się przyjemnie pracowało. Ta płytka powstała serio od serca. Yy, sam jej słuchałem tak z pięć razy, więc ogólnie jak ktoś się zastanawia nad kupnem albumu, no to polecam. Na pewno jest lepsza niż
Bambo Flex.
Bambo Flex. No to Bambo Flex przesłuchałem tylko raz, żeby go nagrywać. No tą płytkę już kilka razy przesłuchałem, a ona naprawdę serio dobry klimacik. Bardzo dobrze się mi ją robiło, ma bardzo dużo wspomnień. Z Bambo też się współpracuje. Nawet okej. Nie narzekam.
Yo,
Yy, muszę przyznać, że mam bardzo duży progres. No, mi się wydaje, że też mam duży progres, jeżeli chodzi o realizację. Real...
yo drink man, yo.
Yo, Drip Man. Yy, no, kiedy kolejna płyta? No to w, przysz...
Za rok.
w przyszłym roku jakoś, tak myślę. No i zachęcamy jednak do tego zakupu Santos. Yy, no już trwają prace nad nowymi singlami. Puszczamy jakieś liki. Ale masz kurwa taką wkurwienkę.
Można zaraz nagrać.
No. Możemy nagrać.
No to puścimy, teraz się żegnamy i puścimy wam jeszcze liki z dwóch nutek.
No, puścimy. Jeszcze raz. To wytniesz, ok?
Okej.
No i puścimy wam jeszcze liki. Dobra, puszczamy liki. <laughs> Magiczne przejście. No więc pierwsza piosenka nazywa się Fioletowe Żelki. Wyjdzie jakoś za... Kurwa, nic nie widać. Wyjdzie jakoś za około miesiąc, mi się wydaje. Dalej nic nie widać. Za około miesiąc. Mam chodź tu. Z taki gangu. No jest mocno odważna moim zdaniem.
Okay.
Nie wiem, czy jesteście na to gotowi. Yy, no i będę słów na playliście. Może będzie na Spotify'u. To bardzo prawdopodobne.
A, ale zapomniałem powiedzieć. Pewnie już słyszeliście, że w lato wychodzi Owca Label House. Tam też wyjdzie dużo nutek.
No to... Tam. Ta, ta, tam. <laughs> Tam też napiszemy kilka nutek właśnie na ten.
Więc,
Nagramy te wprewki i potem się to nagra i, i wam wrzucimy.
więc zapraszam was na kanał Owca Label, bo tam będą te nutki. Teraz wypromuję, bo raczej w tym czasie jeszcze żadne vlogi nie powstaną, ale na Owca Label będą vlogi, nuty, wszystko.
No, yy, no te dwie nuty pojawią się tak jakoś na wiosnę. Na pewno będzie też jakaś nutka na wakacje. Zobaczymy. Tak w połowie mniej więcej. No i to na razie koniec. Myślę, że Kuba Bambo zniknie z jakiegoś czasu. Znaczy na dwa tygodnie. <laughs> No, yy, no i teraz pokazujemy jeszcze liki. Pierwsza piosenka, znaczy, pierwsza piosenka nazywa się Fioletowe Żelki. Fioletowe Żelki Mastered dokładnie, bo to jest wersja zmasterowana. Bo druga, a druga piosenka to jest piosenka Cały Szybki Skład i nazywa się, poczekajcie, żebym przeczytam nazwę.
Pozdrawiam szybki skład, tak przy okazji. Za niedługo wracam do Niemiec i macie wpierdol.
Nazywa się nazywa się Yo Drip Man, yo, you have big dick man, drink. Tak się nazywa piosenka. Jak przesłuchacie, to się dowiecie. Ogólnie yy, przyszła płyta będzie mega dopracowana. I to już naprawdę, no nie wiem, czy coś przebije Santos, ale no Santos ma mega duże wspomnienia. Nie wiem, nie umiem to tak mieć. Autoflash, co to jest?
No, yy, no będzie mega dopracowana moim zdaniem. I to już yy, byle jakie kawałki się na mnie znajdą. Czy będzie w albumach fizycznych takich? Nie wiem, mi się wydaje, że nie. Zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, jaka będzie podaż. Jak dużo osób będzie chciało, to zrobimy. Yy, no więc fioletowe żelki na start dla was. Kawałek refrenu.
Lil Sheep Interlaken Butterman.
Zestaw Puma i Sprite to naj...
Koniec, nie ma dalej lików. No i to jest pierwsza piosenka, jest ona taka. Ja już mam na playliście nawet kurwa przed, przedpremierowo. Yy, I druga piosenka, którą nagraliśmy, ona jeszcze nie jest zmiksowana, ale mogę wam puścić.
Lil Sheep Interlaken Butterman.
Wbijam se na beat, nie muszę robić nic, a do portfela wpada świeży kwit. Dzięki za kupno płyt, u mnie wszystko git, bo nic się nie zmienia, tylko trochę większy drip.
Nie no, za dużo już, co, co ja puściłem za dużo trochę, ale dobra. No więc wyczekujcie, kupujcie płyty, yy, będą podpisywane właśnie, składane. I no, my idziemy nagrywać, podpisywać i składać płyty dalej.
Do widzenia.
Do widzenia. Widzimy się w kwietniu.